Hejka wszystkim, z tej strony Ziza Zuli i dziś nasz nowy filmik o wakacjach. Część druga. Zaczynajmy. O, jaślawy dzień, ciekawie, która godzina. Zobaczcie. U, już tak późno. No to chyba trzeba wstawać i iść na śniadanie. Jest już ósma, a śniadanie otwarte. Ej, dziewczyny, wstawajcie. Hmm, tak? Co? Która godzina? Już ósma. Hmm, ty kłamiesz. O, naprawdę ósma. No to co, chyba trzeba wstawać. No właśnie o tym mówię. A pójdziemy na śniadanie? No pójdziemy. No to się ubierajmy. W co chcesz? No w to, co wczoraj. Nie chcesz w ogrodniczki? Mm, no to daj. Mogą być. A chcesz opaskę? Hmm. Dzisiaj chcę opaskę. No w sumie nie mam ochoty na opaskę. Położę ją tu. Hmm, co mam się ubrać? No w to co zawsze. No wiem. Daj mi chwilę poczytać, a ty ją dobudź. Mhm. <clears throat> Wstawaj. No weź, nie bij mnie. Nie biję. Wstawaj, to cię nie będę biła. Dobra, wstaję. No to sikuj się. No ale nie, nie otwieraj nie swojej szuflady. Hmm. O nie, muszę zmienić tapetę. Pokaż na jaką. Na syrenią? No. Czemu akurat? Nie wiem. Podoba mi się taka, zobacz, jaka ładna. Koleżanek też taką zmianę zmienię. No ładna jest nawet. O, schowam moją muszlę do torebki. Oj. Ech. Może tu zadziała? Mm. Hm. No dobra, schowałam. Mama, wstawaj. Mm. Po co? No a ktoś zje śniadanie. Nie możecie iść same? Nie, jesteśmy za małe. No ty już masz osiemnaście lat, jesteś dorosła. No może nie jestem, może nie.
Mama, a my dzisiaj na remont miałyśmy iść. Nie, na żaden remont nie idziecie. A nie, to miało być piątego czy czwartego? Czwartego? Dzisiaj jest trzeci. A to jutro mamy iść. Jak musicie. Ładna ta paska. No to co, idziemy? No ja jestem gotowy. Odkładaj telefon. To mój. Wiem, że twój, ale nie możesz całymi dnia, dniami w nim siedzieć. Ła! Telefon mi spadł. No dobra, ja otworzę drzwi. Mm, jakie pyszności! Kurde, znowu mi spadł. Mmm, rybka. Podgrzeję ją. Yy, fuj, co ona je? Mm. O, sałata do rybki. Mhm, zjem sałatki. <laughs> Moja rybka się przygrzewa. Chcesz te glony? Mhm. Mm, będziesz się z tacą jadła? Nie no, bez tacy. Przynieście mi talerz. Mm. I niech tu się jeszcze podgrzeje. Hmm, tylko czego się napić? Czasem się wykąpię. Muszę pomyśleć, czego mam się napić. <clears throat> Hmm, co piją syreny? No wodę piją. Poproszę wody. Ty nigdy nie jesz takiego zdrowego śniadania. Dzisiaj mam ochotę, a poza tym ty nie lubisz ryby. Oj, ty nie wiesz, co ja lubię. No, mam nadzieję, że nie wyczerpiesz im zapachów rybowych. Nie wyczerpię, daj to. Idę jeść. Na świeżym powietrzu nie. Yy, bez menu? Nie, dzięki. Już wiem, co tu jest. Zachowujesz się dziwnie. A, okej. I tak masz wszystko za darmo. No bo śniadania są za darmo. W hotelach.
Mm. No to ja mam. Bułka. Burgerek. Daj burgerka. Nie, sama sobie zrób. Mm. Hmm, a do tego napiłbym się. Co tu można wypić? Oranżada. Nie takie zdrowe, ty nie? Oj, przestań. Czasami można zjeść coś niezdrowego. Wczoraj przecież jadłem. Zobacz jakie. <laughs> No widzę. Jakie niezdrowe. Oj, przestań, przestań. Y, kochanie, nie trzeba z tobą siedzieć? Nie. Oj. Mm. Mm. No wiesz co, ja mam chyba ochotę na kanapkę. Wczoraj jadłaś kanapkę. Nie, no ale taką, wiesz, taką inną. Mm. Ech, tam mi spadła wołowina. Coś takiego bym zjadła. A ty co byś zjadła? No ja bym zjadła lizaka. Ach, to weź sobie jednego cukierka. I kanapkę. Hmm. Nie takie złe. Mogę cheeseburgera? Yy, no oczywiście. <laughs> Z piklami? Od kiedy ty je lubisz? Hm, od kiedyś. Ech. Mam ochotę na mleko. Mogę sobie nalać? Kto ci broni? Mm, ja bym się napiła herbaty. Fuj, herbata. Y, trochę dziwne masz to dzisiejsze jedzenie. Oj, przestań. Hm, no wygląda ciekawie. Fu. Nie jadłaś nigdy ryby? No jadłam karpia na przykład. Skąd ty wiesz, co to karpi? Nie wiem. Nie wiem, no po prostu chyba na święta się je karpia? No chyba tak. Mm.
No. Kiedy to w ogóle ma być? Nie wiem, no za jakiś tydzień? Chyba za tydzień, nie? Dobra, dziewczyny, zbierajcie się. Mamo, pójdziemy dziś na plażę? A co ci tak na plaży zależy? A nic, po prostu bym chciała pójść. Możemy pójść, oczywiście. No to odłożę tylko to. Odkładaj szklanki. Dobra, już. Możemy przejść się na spacer i trochę posprzątać. O, dobry pomysł, chodźcie. Pójdę po worki. No dobra, mam. Ja wezmę ten. Ja ten. To ja ten. Tato, ty będziesz niósł ten. Dobra, dobra, najgorsze, ale będę niósł chociaż. A! Prawie mi wypadł, wpadł do kosza. Widzowie, patrzcie, ile ja tu znalazłam ubrań. Po prostu skąd? Ile ja ich wyrzucam? No wiem, jak robię jakiś domek, to czasami zdarzy mi się coś wyrzucić, ale, ale że tyle? Co? Ja nawet pamiętam, z czego są niektóre te ubrania. Co? No to będę miała na różne rodzinki dużo ubranek. Jak będziecie się dziwić, skąd jest tyle ubrań, no to po prostu wejdźcie tutaj na śmietnik. Jest darmowy i będziecie mieli pewnie troszeczkę tam ubranek. Wydaje mi się, że to jest większość tych, które są w toce. Takie piękne. Co? I że ja, ja takie piękne ubrania wyrzucam? Ej, bo zaraz to mi się nie zmieści. Nie no, to też jest ładne. Eleganckie. Co? Ale mi się nie zmieszczą. Co ja mam z nimi zrobić? Jak macie pomysł, napiszcie w komentarzach. Wow. Ja nie mogę. No to trochę dużo tych ubrań, nie? I rzeczy innych. No to chyba trzeba pozbierać. No to masz. Najgorsza robota dla mnie. A ja idę tam zbierać.
Ja ci, kochanie, pomogę. Zobaczcie, ile ładnych ubrań. Dla dzieci tyle ubrań ludzie wyrzucają. Biedne dzieci nie mają w co się ubierać. Zobacz! Tata, zobacz, ile ubrań. No widzę, będzie na różne rodzinki. No nie, no nie wierzę. Jeszcze tu znajduję jakieś. Ile ładnych rzeczy na głowę. Mm. No tak. Tu jest zaś. Wow, dwa ubranka. Jakie ładne. Hmm, piękne. No to ja nie wiem, gdzie ja mam teraz położyć te ubrania. A ja wiem, nie, naprawdę pamiętam, z czego są te niektóre. Eee. Proszę, mamo. Zaraz tu jeszcze znajdę fajne. Zobacz, jaka panda, mogę ją? Możesz. A tam są jeszcze dwa. Prawda, dwa. Ja nie wiem, skąd, skąd? Jeśli też macie tyle dodatków, chcielibyście wiedzieć, skąd wziąć ubranka, no to wejdźcie po prostu na śmietnik. Jak te skrzyneczki, wiecie, co to za takie skrzynki w niektórych miejscach leżą, co ubrania się oddaje. No to właśnie to jest, ten śmietnik to jest coś takiego. Ja cały chyba film spędzę na sprzątaniu tych wszystkich rzeczy. Ja bym chciała to wszystko wyrzucić, żeby to na miejsca poszło. Na miejsce swoje tam. No dobra, to są już najważniejsze rzeczy. Posprzątałam. Jeszcze to wezmę. To się przyda do jakichś biednych rodzinek. To po prostu rozsypię, żeby mieli co sprzątać. No dobra, resztę biorę. Wy jeszcze nie wiecie, po co są niektóre rzeczy. Ja już wiem. Mm, co zrobić z resztą, no. Ja to po prostu pozbieram, a potem komuś dam. Jakieś tam. E, wszystko, co się wyrzuca, to tu właśnie trafia tu. Wszystko, wszystko. Wszyściuteńko. Nie, ja nie wytrzymam. Jakieś takie niepotrzebne rzeczy zawsze daję jakimś osobom, które na filmach nie będzie.
Jakieś ładne okularki tutaj dam. Portfel, telefon. Sorry, jak to taki długi odcinek tylko przez to będzie. Już pięć minut to robię. Ale widzicie, tyle do sprzątania rzeczy. Tam są jeszcze jakieś ubranka w tej walizce. No to resztę już tak zrobię. Na jedną kubkę poskładam. Okulary dam na jednej, dla jednej osoby. To dam mu, mu. Dla niego, dla niego. To dla niej. Hmm. Kto może to trzymać, to... No dobra, a misia ja nie chcę. Mi się przyda do innych filmów. No dobra, sprzątamy. No ja tu mam coś takiego, nie? Gdzie tego... W... <gasps> Jaka ładna kulka i piesio. Kochana, piesków to my mamy w domu kilka. Zabawkowych i jeszcze kilka żywych. Jak to kilka? A taką piłeczkę? No chyba masz jakąś. Nie, to nie mam takiej. Zostaw ją i tak. Ale fajne. O, ja wiem, kto takie, takiego czegoś używa. Jakie fajne tu można rzeczy znaleźć. Toka Polska te dwie rzeczy do filmów nowych ma. Hmm. No dobra, daj. Ja też pozbieram. O, nie mieści się. To patrzymy w ręce. To się zmieści. Hmm. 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 O. O, następne. Trzymaj. Dzięki. Daj, kochanie. Okej. I ja zebrałam prawie wszystko. O, no tak, jeszcze to. Kto chce? Gdzie to położyć? Możemy do kosza po prostu wyrzucić. Nie, ja mam pomysł, są takie specjalne kosze. Takie rzeczy. No zapro- to prowadź. O, ja też znam to miejsce. Dzień dobry, my tu yy, oddać śmieci. Oczywiście.
Chętnie, chętnie. Wow, ile ich nazbieraliście. No, w tym czarnym najwięcej się mieści. Nowa dziewczyna, wie pan. Hmm. Proszę pana, ile to będzie? To będzie sto złotych. O, dziękuję. O, czyli za te złotych możemy coś na przykład tu kupić? No, oczywiście. No, ja bym tego kwiatka wzięła. O, nie musisz płacić. I za to? Nie, wybierz sobie jedną rzecz za darmo. Okej, tego kwiatka. Uff. Chodźcie. No i gdzie ty tego kwiatka postawisz? Wy nie macie żadnego w pokoju. Ale to dopasowałaś. Hmm. No dobra, my jeszcze nie idziemy spać, ale już się robi późno. No dobrze, mamo, dobrze. E, proszę bardzo. Tylko to? No co? Dzięki. To dla mnie i dla odpowiedzialnej, a dla mnie... Och, kochanie. Kochana, dla ciebie to. Mm, dobra i to. Hmm. Przecież ty masz pieniądze. Mam tyle, ile ty dostałaś. Ciesz się, że nie masz tyle. No chować. Przebierać się w piżamy. No dobra, dobra, przestań. Ja też się ubieram. Włożyłaś? Włożyłam. A co? No nic, pytam się tylko. No nie zamykaj, chciałam to włożyć. Ach, dziewczyny, my żartowałyśmy, weźcie to. Nie, zatrzymajcie sobie. No dobra. No już się robi ciemno. A ja dzisiaj z telefonu nie korzystałam. Mm, nie z mojego tableta. Oj, tablet nie jest najważniejszy. Chodźcie spać. Okej. Okay. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, zalajkujcie film i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!